Witajcie. Wracamy do wspólnego czytania i tłumaczenia Epifanicznego tomu dziewiątego, czyli o tytule Posłannik Paruzji. Jesteśmy na rozdziale drugim, a akapicie trzydziestym piątym. I zanim zaczniemy czytać, to przypomnijmy sobie, o jakich wersetach tutaj mówimy. Na razie ciągle omawiana jest czwarta Księga Mojżeszowa, rozdział dwunasty, <clears throat> a wersety od szóstego do ósmego, gdzie wówczas powiedział Bóg: posłuchajcie słów moich, jeśli jakiś prorok u was powstanie, to dam mu się poznać przez widzenie, w snach przemówię do niego. Nie takim jest sługa mój Mojżesz. On w całym domu moim jest najbardziej godny zaufania, bo naj-, najbardziej skromny, najskromniejszy. Z ust do ust mówię do niego w sposób jawny, a nie przez zagadki. On to postać Jahwe ogląda. Czemu nie lękacie się szemrać przeciwko słudze memu Mojżeszowi? I przechodzimy do czytania i tłumaczenia. Jak mówiłem, akapit trzydziesty piąty. Jest bardzo ważne, albo rzeczą najważniejszą, albo aby studenci Biblii, aby badacze Biblii, jako badacze Biblii, jako księgi tekstów rozważali pisma członków gwiezdnych, tak jak czynili to szlachetni Bereanie. Z całą chęcią, z całą gotowością umysłu, w przeciwnym bowiem wypadku nie otrzymają oni trwałego błogosławieństwa ze swoich rozważań, ze swojego badania. Jest szczególnych sześć cech niezbędnych albo bardzo potrzebnych do, do tego, do, które składają się na pełną gotowość umysłu, tą, o której tam chodziło, na pełną gotowość umysłu. I są to pokora albo uniżenie, o czym jest mowa w Ewangelii Mateusza, rozdziale jedenastym, a wersecie dwudziestym piątym. Ewangelia Mateusza, rozdział jedenasty, werset dwudziesty piąty. W owym czasie przemówił Jezus w te słowa: Wysławiam Cię i dzięki czynię Ci, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś to przed mędrcami i uczonymi, a, obra- a objawiłeś prostaczkom. W innych przekładach objawiłeś je niemowlętom, a odsłoniłeś je tym, którzy są jak małe dzieci. Czyli generalnie tym, którzy nie udają, nie uważają się za takich mądrych i roztropnych.
Wracamy do książki. Poza tym, tą pokorą, tą uniżeniem, niezbędna jest cichość. Cichość, ale to nie chodzi o to, żeby być cichym i nic nie mówić, tylko jest to taki, taka próba skrótu myślowego, ponieważ chodzi o cechę, która można być inaczej nazwana wieloma słowami, jako gotowość, jaka chęć, jako pozwolenie do bycia nauczonym, przejawianie gotowości do bycia nauczonym. O niej jest mowa w Psalmie dwudziestym piątym, a wersecie dziewiątym. Psalm dwudziesty piąty, werset dziewiąty. Sprawia, że pokorni wygrywają w sądzie i swoje ścieżki wskazuje pragnącym się uczyć. Swoje ścieżki pra- wskazuje pragnącym się uczyć. To, to jest właśnie tutaj ta cichość w ten sposób tutaj e, określona. To był przekład Ewangelicznego Instytutu Biblijnego. Biblia Warszawska mówi w tym, tym samym wersecie: prowadzi pokornych drogą prawa i uczy ich drogi swojej. Czyli tą cichość on tutaj nazywa pokorą. Inne przykłady podobnie. Prowadzi pokornych drogą sprawiedliwości i uczy prostaczków swej drogi. Tak, sprawia, że potulni będą chodzić według jego sądowniczego rozstrzygnięcia i będzie potulnych uczył drogi swojej. Albo poprowadzi pokornych ku sprawiedliwości, w sprawiedliwości pokornych nauczy swojej drogi. Ale tutaj chodzi o tą gotowość, danie komuś możliwości, żeby nas pouczył. Tak jak y, nauczyciel jest w klasie, to żeby się czegoś od niego nauczyć, to trzeba chcieć się od niego tego nauczyć. I właśnie o to tutaj chodzi. To jest ta cichość. Kolejną z tych cech jest głód. Ewangelia Mateusza, rozdział piąty, a werset szósty. Ewangelia Mateusza, rozdział piąty, werset szósty. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni nasyceni będą. W innym przykładzie. Błogosławieni, którzy cierpią głód i odczuwają pragnienie sprawiedliwości, albowiem będą nasyceni. Kolejną z tych cech, kolejnymi z tych cech są uczciwość i dobroć, albo szczerość, dobroć, a jeszcze niektóre przekłady, jak zobaczymy, mówią o tym szlachetność. Ewangelia Łukasza, rozdział ósmy, a werset piętnasty. Ewangelia Łukasza, rozdział ósmy, werset piętnasty. Przekład uwspółcześnionej Biblii Gdańskiej. Lecz to ziarno, które padło na dobrą ziemię, to są ci, którzy szczerym i dobrym sercem, szczerym i dobrym, szczerość i dobroć, którzy szczerym i dobrym sercem usłyszeli słowo i zachowują je i wydają owoc w cierpliwości. A w innych przekładach, na przykład yy, Przekład Turyński Nowego Przymierza mówi, to ci, którzy w szlachetnym i w dobrym sercu zachowują wytrwałości usłyszane słowo i przynoszą plon. Biblia Tysiąclecia na przykład mówi tu, oznacza tych, którzy wysłuchawszy słowa sercem szlachetnym i dobrym, zatrzymują je i wydają owoc dzięki wytrwałości. Kolejne jest to cześć. Cześć. Psalm dwudziesty piąty, a werset czternasty. I Psalm dwudziesty piąty, a werset czternasty. Tajemnica Pańska objawiona jest tym, którzy się go boją, a przymierze swoje oznajmuje im. I w innych przykładach też jest ci, którzy boją się Pana, którzy się boją, którzy się go boją. Objawiona jest tym, którzy się go boją. Tutaj ten, ten, te, to banie się go, to nie chodzi o strach przed Bogiem. Nie znaczy, że Bóg jest straszny. Nie znaczy, że chodzi o to, że trzeba się drżeć przed Bogiem, bo On jest straszny, niedobry, zły i w ogóle chce jak najgorzej. Nie, nie. Cześć dla Boga to jest taki rodzaj strachu w znaczeniu ostrożności, żeby nie uczynić niczego, co by mu się nie podobało. Można mieć cześć do swojej żony na tej zasadzie, że no, kocham ją, z miłości wynika to, nie chcę jej urazić. Boję się, żeby nie, jej nie urazić. Dlatego będę robił wszystko tak, żeby było jak najlepiej. Nie ze strachu. Ja się nie boję jej fizycznie. Nie boimy się Boga fizycznie, ani tego, że, że po śmierci nas będzie karał, ale ta cześć, to banie się Boga właśnie jest w znaczeniu takim, że ponieważ Go kochamy, dlatego unikamy wszystkiego, co by się Jemu nie podobało. I dlatego to jest, że którzy się Go boją. To w tym znaczeniu, że, że nie chcą zrobić nic, co by się Jemu nie podobało. Starają się zachować wszystko tak, żeby było w, w sposób podobający się Jemu. No i to jest właśnie też między innymi niezbędne, jedną z tych niezbędnych cech, które razem składają się na tą gotowość umysłu. Tak, czytamy dalej. Pokora, to uniżenie jest, jest potrzebne, ponieważ bez niego dana osoba czuje, przepraszam, ponieważ z nim, jeśli ktoś posiada to, tą pokorę, to uniżenie, to jeżeli tak jest, to taka jednostka, taka osoba czuje swoje braki i czuje swoją potrzebę nauczania, bycia pouczonym przez Boga, Chrystusa, Biblię i członków gwiezdnych.
Owa cichość jest potrzebna, ponieważ ona zapewnia gotowość bycia nauczonym, możliwość bycia nauczonym umysłu i poddaństwo serca, które czyni go, to, to, tą osobę otwartą i responsywną, taką, która reaguje, która odpowiada na właściwe nauki. Głód za prawdą i sprawiedliwością, czyli silne dążenie do nich, tęsknota za nimi, są potrzebne, aby uczynić czy dane, miłość danej osoby do nich wystarczająco silną, żeby przezwyciężyć przeszkody, jakie pojawiają się na drodze do osiągnięcia przez tą osobę prawdy. Szczerość albo uczciwość umysłu i serca są potrzebne, aby przyjąć prawdziwość prawdy, aby zaakceptować prawdziwość prawdy, ponieważ nieszczere, nieuczciwe serce w naturalny sposób zwraca się przeciwko prawdzie, podczas gdy szczere, uczciwe serce ma skłonność, ma przywiązanie, ma, czuje pokrewieństwo do prawdy. Ta cześć, to banie się jest potrzebne, ponieważ bez niego dana jednostka nie jest, a z nim jest nagradzana przez Boga prawdą. No i wreszcie ta dobroć albo szlachetność serca jest potrzebna, ponieważ, tak jak w innych podobnych przypadkach, ponieważ prawda jest wyrażeniem dobroci, szlachetności, no to dobre serce w naturalny sposób ją docenia. I takimi są właśnie cechy serca potrzebne albo wręcz niezbędne dla kogoś, aby mógł on otrzymać błogosławieństwa z zaaprobowanej przez Boga metody rozważania Biblii, badania Biblii. I nie tylko takie serce potrzebne, nie, i nie tylko takie serce jest potrzebne, aby wstępnie otrzymać prawdę, ale jest ono także niezbędne, potrzebne, aby otrzymywać ją w sposób progresywny, czyli rozwijający się, ponieważ jest ono właśnie tym, co jest potrzebne, aby utrzymać otrzymaną prawdę. Powodem, dla którego ludzie, którzy kiedyś mieli prawdę, ją utracili, jest to, że oni utracili te cechy serca, te zalety serca. Ale z tymi cechami serca, jeżeli są one zachowywane, no to dany ktoś staje się prawdziwym bereańskim badaczem Biblii, bereańskim studentem Biblii. I na tym dzisiaj kończymy. Dziękuję bardzo, zapraszam następnym razem.